Czy szukasz najlepszego sposobu na ogrzanie swojego domu tej zimy? Grzejniki gazowe to wydajna i niezawodna opcja, ale wybór odpowiedniego modelu może zrobić dużą różnicę w kwestii komfortu, zużycia energii i bezpieczeństwa. W tym filmie przedstawiamy wybór najlepszych grzejników gazowych na rynku, wyróżniając ich najważniejsze cechy oraz to, co sprawia, że są idealne do różnych typów domów. Jeśli planujesz inwestycje w jeden z nich, zostań z nami do końca i znajdź opcję idealną dla siebie. Linki do wszystkich produktów znajdziesz w opisie filmu. Numer 1. Cecotec. Ten grzejnik gazowy na butan to idealne połączenie mocy, bezpieczeństwa i przemyślanego designu zaprojektowanego z myślą o komforcie. Z mocą dochodzącą do 4200 W jest idealny do ogrzewania wnętrz o powierzchni do 30 m2, takich jak salony czy inne pomieszczenia w domu. Jego kompaktowy i składany design o wymiarach 42 na 14 na 73 cm sprawia, że łatwo go przechować, gdy nie jest używany, zajmując minimalną przestrzeń. Dodatkowo jest wyposażony w wielokierunkowe koła i ergonomiczne uchwyty, co ułatwia transport i pozwala łatwo przenosić go z pokoju do pokoju. Kolejną zaletą jest wszechstronność dzięki regulowanemu termostatowi z trzema trybami mocy. Tryb Eco o mocy 1600 W, tryb normalny o mocy 2800 W oraz tryb maksymalny o mocy 4200 W. Pozwala to dostosować poziom ciepła do własnych potrzeb i zoptymalizować zużycie gazu, aby uzyskać bardziej efektywne ogrzewanie. Dodatkowo jego piezoelektryczny system zapłonu przyczynia się do dalszego obniżenia kosztów, czyniąc go ekonomicznym i praktycznym wyborem. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, ten grzejnik jest wyposażony w zaawansowany trójstopniowy system ochrony, który zapewnia całkowity spokój podczas użytkowania. Zawiera system ochrony przed przewróceniem, który automatycznie wyłącza urządzenie w przypadku upadku, automatyczne wyłączenie płomienia, aby zapobiec wypadkom oraz system ODS, który monitoruje poziom tlenu w pomieszczeniu, zapewniając bezpieczne środowisko przez cały czas. Ten grzejnik gazowy to doskonały wybór dla tych, którzy szukają ciepła, bezpieczeństwa i funkcjonalności w jednym produkcie. Idealny na zimowe dni, łączący zaawansowaną technologię z designem dostosowującym się do codziennych potrzeb. Ponadto jest kompatybilny zarówno z gazem butanowym, jak i propanowym, co zapewnia elastyczność w różnych sytuacjach. Jego praktyczny design zawiera uchwyty do transportu i koła obrotowe, dzięki czemu łatwo przenosić go z pokoju do pokoju. Zestawia kompaktowy rozmiar z dużą mocą grzewczą, idealny do różnych przestrzeni wewnętrznych. Numer 2. ORBEGOZO grzejnik gazowy. ORBEGOZO to wyróżniająca się opcja dla tych, którzy szukają ciepła, wydajności i bezpieczeństwa w swoim domu. Z maksymalną mocą 4200 W jest w stanie szybko i równomiernie ogrzać wnętrza, nawet w najzimniejsze dni. Dzięki technologii niebieskiego płomienia oferuje nie tylko szybkie zapłonienie, ale także równomierne rozprowadzenie ciepła, tworząc wygodne i przyjemne środowisko w krótkim czasie.
Jednym z jej atutów jest potrójny system bezpieczeństwa zaprojektowany w celu zapewnienia pełnego spokoju podczas użytkowania. Zawiera system automatycznego wyłączania, który wyłącza grzejnik, jeśli wykryje awarię płomienia, analizator atmosferyczny, który zatrzymuje działanie urządzenia, jeśli poziom dwutlenku węgla jest zbyt wysoki, oraz piezoelektryczny system zapłonu, który umożliwia bezpieczne i intuicyjne uruchomienie. To podejście do bezpieczeństwa sprawia, że grzejnik jest niezawodnym wyborem do domu. Dodatkowo jest wszechstronny, jest kompatybilny zarówno z gazem butanowym, jak i propanowym, dostosowując się do różnych potrzeb i sytuacji. Jego praktyczny design obejmuje uchwyty do przenoszenia i obrotowe koła. Numer 3. Jupplies składany grzejnik gazowy. Jupplies to mocne, bezpieczne i wydajne rozwiązanie, które pomoże utrzymać Twój dom ciepły w zimne dni. Z mocą dochodzącą do 4200 W, grzejnik ten wykorzystuje panele ceramiczne do wydzielania jednolitego ciepła podczerwonego, które szybko odczuwalne, obejmując przestrzeń od 20 do 80 m2. Idealny do różnych pomieszczeń w Twoim domu, grzejnik ten łączy funkcjonalność z nowoczesnym i praktycznym designem. Jedną z jego głównych zalet jest składana konstrukcja, która ułatwia przechowywanie, gdy nie jest używana, oraz wyposażenie w koła i uchwyty do łatwego transportu. Jest również zaprojektowany do pracy z butlami gazowymi butanowymi lub propanowymi o wadze do 15 kg, co zapewnia dużą elastyczność. Bezpieczeństwo jest priorytetem w tym modelu, ponieważ zawiera potrójny system ochrony, który zapewnia niezawodne użytkowanie. W przypadku przewrócenia o kącie większym niż 45 stopni, jego wyłącznik przeciwwstrząsowy automatycznie wyłącza urządzenie. Posiada również system ODS, który monitoruje poziom tlenu i wyłącza grzejnik w przypadku niskiego poziomu tlenu, zapewniając bezpieczeństwo. Wszystko to uzupełnia efektywność energetyczna klasy A z maksymalnym zużyciem gazu wynoszącym 305 gramów na godzinę, co czyni go ekonomiczną i ekologiczną opcją. Grzejnik ten zaprojektowany jest z myślą o szybkim i skutecznym ogrzewaniu dzięki trzem poziomom mocy, które pozwalają na dostosowanie intensywności ogrzewania do Twoich potrzeb. Jego montaż jest prosty, ponieważ jest dostarczany złożony i wymaga jedynie dokręcenia kilku śrub, aby go uruchomić. Numer 4. Sogo. To piecyk marki Sogo łączy moc, praktyczny design i maksymalne bezpieczeństwo, oferując efektywne i komfortowe ogrzewanie w Twoim domu. Z mocą do 4200 W piecyk działa na gaz butanowy i doskonale nadaje się do ogrzewania wnętrz, równomiernie i przyjemnie rozprowadzając ciepło. Jedną z jego głównych zalet jest składana i demontowalna konstrukcja, która czyni go kompaktowym rozwiązaniem, łatwym do przechowywania. Kiedy nadchodzi lato lub nie potrzebujesz go już, możesz go wygodnie schować w dowolnym zakątku domu, w piwnicy lub nawet pod łóżkiem dzięki składanym panelom bocznym.
Jego konstrukcja obejmuje 5 kółek, co ułatwia transport piecyka z pokoju do pokoju bez wysiłku. Bezpieczeństwo jest jednym z priorytetów tego modelu. Piecyk jest wyposażony w system przeciwwywrotności, który automatycznie gasi płomień w przypadku nagłego przechylenia. Dodatkowo zawiera czujnik tlenu w powietrzu, który wyłącza płomień, gdy wykryje zbyt niski poziom tlenu, zapewniając całkowite bezpieczeństwo użytkowania. Oczywiście dla większej ostrożności zaleca się odpowiednią wentylację pomieszczenia podczas używania. Kolejną wyróżniającą się cechą jest łatwość obsługi. Piecyk posiada system automatycznego zapłonu przy pomocy przycisku oraz pokrętło ręczne do wyboru jednego z trzech poziomów temperatury, co pozwala dostosować go do własnych potrzeb. Dodatkowo jest gotowy do użycia zaraz po otrzymaniu, bez potrzeby montażu. I tak kończymy naszą podróż po najlepszych piecykach gazowych na rynku.